Mój chłopak nazwał mnie prześladowczynią, bo zdradziłam go i potem zadzwoniłam na policję. Ale teraz nie mogę już kontynuować aktualizacji, bo wysłano mnie do więzienia. Jestem zraniona i naprawdę muszę wiedzieć, czy to ja jestem tą złą w tej historii, czy może ludzie przesadzają i tworzą z tego coś, czym to nie jest. Byliśmy razem prawie dwa lata, nie mieszkaliśmy razem, ale spędzaliśmy ze sobą większość czasu. Rozmawialiśmy codziennie, wspieraliśmy się, byliśmy dla siebie nawzajem wszystkim. Planowaliśmy nawet wspólne mieszkanie, kiedy tylko on uporządkuje pewne sprawy zawodowe. Kilka tygodni temu popełniłam błąd. Nie jestem z tego dumna, ale też nie będę udawać, że podpaliłam mu dom, zdradziłam go. Ale to była tylko jedna noc. Byłam pijana, to nic nie znaczyło, nie było w tym planu ani zamiaru, po prostu się wydarzyło. Rano poczułam się okropnie i postanowiłam powiedzieć mu prawdę. Nie chciałam tego ukrywać, chciałam wyjaśnić i być szczera, nie chciałam tajemnic między nami. Myślałam, że jeśli zobaczy, jak bardzo żałuję, to uda nam się to jakoś przetrwać. Ale nie miałam okazji powiedzieć mu nic więcej, kiedy tylko mu się przyznałam, zamilkł i natychmiast mnie zablokował wszędzie, na telefonie, w mediach społecznościowych, nawet na mailu. Próbowałam się z nim skontaktować z drugiego numeru, ale bez skutku. Myślałam, że potrzebuje czasu, więc dałam mu kilka dni spokoju. Ale kiedy minął tydzień i nadal milczał, zaczęłam się martwić, nie tylko o związek, ale o niego samego. Pomyślałam, a co, jeśli zrobił sobie krzywdę? A co, jeśli coś mu się stało? Miał tendencję do zamykania się w sobie w momentach stresu, a ja nie wiedziałam, czy to go nie przerosło, więc poszłam do jego mieszkania. Chciałam tylko sprawdzić, czy wszystko z nim w porządku i może porozmawiać. Ale otworzył mi jego brat i od razu kazał mi odejść. Był niegrzeczny. Powiedział, że mój chłopak nie chce mnie widzieć i że powinnam uszanować jego granice. Odpowiedziałam, że nie przyszłam się kłócić, tylko upewnić się, że wszystko u niego dobrze. Brat powiedział, że jeśli nie wyjdę, wezwie policję. Poczułam się jak intruska, kiedy naprawdę tylko chciałam porozmawiać, więc tak, wezwałam policję, żeby zrobili kontrolę dobrostanu. Naprawdę nie wiedziałam, czy z nim wszystko w porządku. Nie mogłam odejść, mając wątpliwości. Policjanci poszli na górę, porozmawiali z nim i wrócili mówiąc, że wszystko z nim w porządku i że nie chce kontaktu. Miało mnie to uspokoić, ale nie uspokoiło. Chwilę później jego rodzina zaczęła nazywać mnie prześladowczynią. Jego mama napisała, że go nękam i że jeśli naprawdę bym go kochała, zostawiłabym go w spokoju. Ironia, bo to ona kiedyś mówiła, że jestem najlepszym, co go spotkało. Jego siostra przestała mnie obserwować. Jeden ze wspólnych znajomych powiedział, że wszyscy uważają, że nie potrafię zrozumieć aluzji. Nie wiem, dlaczego wszyscy robią ze mnie wariatkę. Ja tylko chcę się upewnić, że u niego wszystko dobrze i porozmawiać o nas. Co miałam zrobić? Pogodzić się z tym, że po dwóch latach zostałam zablokowana bez słowa wyjaśnienia.
Po wspólnych świętach, weekendach, planach na przyszłość. Przyznałam się do błędu i nie skłamałam, nie zdradzałam go miesiącami, nie ukrywałam tego, zrobiłam głupstwo i próbowałam to naprawić, ale najwyraźniej to czyni mnie szaloną prześladowczynią i szczerze, nawet nie wierzę, że to wszystko była jego decyzja. Jego rodzina od zawsze wywierała na niego dziwną presję, zwłaszcza brat, ciągle powtarzał mu, że nie powinien się zadowalać byle czym, że jest zbyt miękki. Wiem, jak to działa. Szczerze myślę, że wykorzystali to jako pretekst, żeby mnie całkowicie wyrzucić z jego życia i przedstawić jako zagrożenie lub osobę niestabilną, żeby nigdy nie wrócił. I on na to pozwala. Nie twierdzę, że to, co zrobiłam, było w porządku. Wiem, że go zraniłam, ale ludzie zachowują się, jakby zdrada zawsze była chłodną, wyrachowaną decyzją, a nie była. Nie przestałam go kochać. Chciałam ponieść konsekwencje i być dojrzała. A teraz traktują mnie jak przestępczynię tylko dlatego, że powiedziałam prawdę. To nie tak, że włamałam się do jego domu. Nie. Koczuję pod jego oknem. Chciałam po prostu porozmawiać twarzą w twarz. Nie przestaje się rozmawiać z kimś, kogo się kocha, z powodu jednego błędu. To nie tak działają związki. Rozmawia się, kłóci, próbuje ratować, a on nawet nie dał mi tej szansy. Ludzie mówią mi, żebym po prostu to odpuściła, ale nie potrafię. Myślę, że byłam jedyną osobą w tym związku, która naprawdę kochała. I nie chcę się poddać. Naprawdę jestem jedyną, która uważa, że to nie jest takie czarno-białe. Jakby cały nasz związek nic nie znaczył, jakbym nic dla niego nie znaczyła, nie mogę uwierzyć, że po wszystkim, co mieliśmy, to kończy się w ten sposób. Zablokowana, wymazana, nazwana prześladowczynią. Weszłam i zapytałam recepcjonistkę, czy jest dostępny. Uśmiechnęła się nerwowo i powiedziała, że poprosił, by nie przeszkadzać mu żadnymi wizytami. To był jego sposób na przekazanie, że jestem już gdzieś w wewnętrznej czarnej liście. Stałam tam przez chwilę, mając nadzieję, że może jednak wyjdzie, że usłyszy mój głos i zdecyduje się wyjść. Ale nie, nie wydarzyło się nic. Tak, zadzwoniłam trzy razy do jego najlepszego przyjaciela. Nie odebrał dwóch pierwszych połączeń, a za trzecim razem odpowiedział chamsko i natychmiast się rozłączył. Rozumiem. Teraz wszyscy są po jego stronie, bo słyszą tylko jego wersję wydarzeń. Pewnie rozpowiada, że zdradzałam go wielokrotnie, albo że jestem niebezpieczna, a to po prostu nieprawda. To, co mnie naprawdę złamało, wydarzyło się wczoraj.
Pojechałam do domu jego rodziców, zanim ktoś zacznie mnie osądzać, zaznaczam, nie wtargnęłam tam siłą, nie krzyczałam, nie pukałam do drzwi, po prostu zaparkowałam przed ich domem z nadzieją, że on tam będzie i że może uda mi się go zobaczyć, że wyjdzie, a my spotkamy się przypadkiem, bez ingerencji kogokolwiek i może wtedy uda nam się porozmawiać. Ale zamiast niego wyszła jego matka. Spojrzała na mnie przez szybę i nawet się nie przywitała. Zapytała tylko, co tu robię. Odpowiedziałam spokojnie, że nie chcę robić zamieszania, że chcę tylko porozmawiać z nim. Powiedziała, że nie ma go w domu i że powinnam odjechać, bo w przeciwnym razie zadzwoni na policję. A przecież siedziałam w aucie, na ulicy publicznej, w ciszy, bez jakichkolwiek prób kontaktu. Odjechałam, ale nadal jestem wściekła. Nie dlatego, że kazała mi odejść, ale dlatego, że wszyscy wokół robią wszystko, by mi to utrudnić, jakby chcieli, żebym zniknęła z ich świata. Potrzebuję tylko jednej rozmowy. Jednej. I jeśli ją dostanę, zaakceptuję, co się wydarzy. Ale wszystko wymknęło się spod kontroli. I naprawdę myślę, że jego rodzina od początku chciała się mnie pozbyć. Nigdy nie akceptowali naszej bliskości. Jego brat szczególnie, on wykorzystał tę sytuację, żeby wypchnąć mnie z jego życia i wmówić mu, że nigdy nie byłam tego warta. Druga aktualizacja. Otrzymałam teraz formalne pismo od prawnika, list z zakazem kontaktu. Dosłowny dokument prawny mówiący, że nie mogę się z nim kontaktować, wysyłać wiadomości, pojawiać się w miejscach, gdzie on może być, ani przekazywać mu nic przez innych ludzi. Nie wiem, jak on może ode mnie tego żądać, skoro nawet mnie nie widział. Nie dotknęłam go, nie krzyczałam pod jego domem, nie zniszczyłam niczego. Próbuję rozmawiać jak dorosła osoba, a teraz nagle okazuje się, że przekroczyłam granicę prawną. I chociaż mówię, że nie wiem, jak do tego doszło, to w rzeczywistości wiem. To jego rodzina ciągnie za sznurki. Myślę, że uszłam z życiem z czegoś gorszego. Jeśli naprawdę to był jego pomysł, mógł po prostu napisać do mnie wiadomość albo odebrać telefon choć raz. Moi rodzice się o wszystkim dowiedzieli i też się w to wciągnęli, ale nie po to, żeby mnie wspierać. Moja mama powiedziała, musisz przestać, zanim to stanie się poważne. Ale przecież ja nic nie zrobiłam. To ja jestem niesprawiedliwie traktowana przez własnego chłopaka. Mój ojciec powiedział, że powinnam poszukać pomocy i że przyniosłam wstyd rodzinie.
Nie rozumiem tego.
Jestem dorosłą osobą, która chce rozmawiać, a to ja niby potrzebuję pomocy. Nawet moja siostra stwierdziła, że zachowuję się jak wariatka i straciłam kontakt z rzeczywistością. Nie dziwi mnie to, ona zawsze była tą idealną w oczach rodziców.
Ale to, co najbardziej mnie zaskoczyło, to to, jak bardzo ta sytuacja wpłynęła na moją pracę. Kadry wezwały mnie w zeszłym tygodniu. Ktoś w biurze, nie mam pojęcia kto, rozpowiedział, że miałam kontakt z policją. Chyba wieści o tamtym sprawdzeniu dobrostanu jakoś się rozeszły. Moja szefowa powiedziała, że najlepiej będzie, jeśli zrobię sobie przerwę nie jako kara, lecz dla mojego dobra. Tak to ujęli. Myślą, że teraz, skoro dostałam pismo prawne, to po prostu zniknę. Ale nie rozumieją, że nie tak łatwo mnie wymazać z jego życia. Nie dlatego, że nie chcę się poddać, ale dlatego, że nie pozwolę, by robiono ze mnie kogoś, kim nie jestem. Jeśli chcą, żeby było trudno, dobrze. Ale nie zamierzam się poddawać. Komentarz. Twoje wpisy sprawiają, że naprawdę wyglądasz na tę złą. dziewięćdziesiąt dziewięć procent ludzi to widzi, a ten jeden procent pewnie sam ma problemy albo sobie żartuje. Ale między wierszami wygląda to tak, jakbyś ukrywała coś gorszego. Brzmisz jak psychopatka i to jeszcze taka, która nie mówi wszystkiego. Gdyby naprawdę było tak, jak mówisz, twój były tak, bo tak powinnaś go już nazywać, nie szukałby prawnych sposobów, żeby cię wymazać ze swojego życia. Posłuchaj rodziny, poszukaj pomocy psychologicznej i zostaw chłopaka w spokoju. Bo jak tak dalej pójdzie, to następna aktualizacja będzie o jego pogrzebie. Trzecia aktualizacja. Chyba właśnie doszliśmy do punktu bez powrotu. Dostałam sądowy nakaz zakazu zbliżania się. Nie był to już list od prawnika. Tym razem był to dokument podpisany przez sędziego, dostarczony przez człowieka, który zapukał do moich drzwi z oficjalnymi papierami w ręku. W dokumencie było napisane wszystko, czego nie mogę już robić. Kontaktować się z nim, zbliżać się do niego, nawet oglądać jego profili w internecie czy próbować omijać blokady. Chcę to jasno powiedzieć, nie próbowałam tego robić. Kadry znowu się ze mną skontaktowały. Powiedzieli, że moja przerwa od pracy jest teraz bezterminowa, co oznacza, że nie mogę wrócić, dopóki nie uporządkuję spraw osobistych i nie udowodnię, że potrafię zachować granice w pracy. Co to niby ma znaczyć? Nie załamałam się w pracy. Nie zrobiłam scen. Zasugerowali terapię. A właściwie nie tyle zasugerowali, co powiedzieli wprost. Muszę iść, inaczej nie jestem mile widziana. Nie mam nic przeciwko terapii, ale nie podoba mi się sposób, w jaki to narzucono, jakby uznali, że jestem niestabilna. Wszyscy zachowują się, jakbym miała załamanie nerwowe, kiedy ja po prostu próbuję zrozumieć, jak można tak po prostu wyrzucić do kosza coś, co było prawdziwe.
Przyznaję, mam problemy ze snem. Jestem wykończona, ale gdy tylko zamykam oczy, widzę jego twarz, nie w przerażający sposób, tylko jakby mój umysł w kółko powtarzał rozmowę, której nigdy nie mieliśmy. I tak, znowu przejechałam obok jego domu. Ale przysięgam, nie wysiadałam, nie pukałam, nie próbowałam się zbliżyć. Zaparkowałam po drugiej stronie ulicy i po prostu tam siedziałam. Chciałam poczuć, że jestem blisko. Wiem, że to brzmi głupio, ale to dawało mi więcej spokoju niż samotność w moim mieszkaniu. Nie siedziałam tam długo, może dwadzieścia minut. To nie był akt prześladowania. Nie robiłam zdjęć, nie zaczepiałam nikogo. Cały czas siedziałam w aucie. Najwyraźniej ktoś mnie zauważył. Nie wiem kto, może sąsiad, może któryś z jego braci, ale ktoś to zgłosił. Następnego dnia dwóch funkcjonariuszy zjawiło się pod moimi drzwiami. Nie aresztowali mnie, dali tylko ustne ostrzeżenie. Powiedzieli, że jeśli znowu złamię zakaz zbliżania się, zostanę zatrzymana i oskarżona. Byli uprzejmi, ale wyraźnie mieli już w głowie gotowy obraz tego, kim jestem. Nie słuchali naprawdę. Próbowałam im wyjaśnić, że nie chciałam się zbliżyć, że siedziałam tylko w aucie, że nie rozmawialiśmy od ponad miesiąca. Ale to nic nie znaczyło. Powtarzali tylko, intencje nie zmieniają skutku. Ludzie nie zdają sobie sprawy, jak bardzo to wszystko izoluje. Wszyscy traktują mnie, jakbym była niebezpieczna, toksyczna albo niestabilna. A przecież od momentu, gdy dostałam ten list, nie zrobiłam nic. Nie kontaktowałam się z nim. Przestrzegam wszystkiego, co mi kazali. Ale najwyraźniej samo moje istnienie w pobliżu jego przestrzeni to już powód, by uważać, że powinnam trafić do więzienia. Moja rodzina nie chce mieć ze mną nic wspólnego. Moja siostra całkowicie mnie zablokowała po naszej ostatniej kłótni. Próbowałam do niej zadzwonić, by wszystko wyjaśnić, a ona powiedziała, że muszę się obudzić, zanim zniszczę resztki swojego życia. Oskarżyła mnie o obsesję. Powiedziała, że przynoszę wstyd całej rodzinie. Moi rodzice wcale nie są lepsi. Stwierdzili, że potrzebują przestrzeni i że stawiam ich w trudnej sytuacji. Przestali odpowiadać na moje wiadomości. Nie rozumiem, jak wszyscy mogli się tak szybko ode mnie odwrócić. Przecież to nie ich zdradziłam, a jednak teraz jestem tym ciężarem, którego nikt nie chce dźwigać. Najgorsze jest wiedzieć, że on prawdopodobnie ma się świetnie, że żyje, jakby mnie nigdy nie było. Dowiedziałam się od wspólnego znajomego, już ze mną nie rozmawia, ale wciąż publikuje, że on spotyka się z innymi, uśmiecha się, żartuje przy grillu, jakby nic się nie wydarzyło. A ja tu jestem, ponosząc absurdalne konsekwencje, traktowana jak jakaś niepoczytalna przestępczyni.
Każdej nocy wciąż o nim myślę. To nie jest sprawiedliwe. Nie żałuję, że próbowałam. Nie wstydzę się, że mi zależało, że walczyłam. Może mogłam to zrobić inaczej, ale nie zamierzałam po prostu zniknąć. Ludzi nie wymazuje się z życia po dwóch latach wspólnego istnienia bez choćby jednej rozmowy. To nie jest miłość, to ucieczka. Więc tak, może dla świata jestem teraz jakąś obsesyjną prześladowczynią, ale ja wiem, co się wydarzyło naprawdę. Kochałam. Popełniłam błąd. I nie pozwolę, by traktowano mnie jak śmiecia z tego powodu. Czwarta aktualizacja. Minęło już kilka miesięcy i wszystko się zmieniło, ale nie tak, jak wszyscy się tego spodziewali. Przeprowadziłam się. Nie dlatego, że chciałam, ale dlatego, że nie miałam wyjścia. Straciłam pracę. W aktach kadr widnieje zapis, że odeszłam dobrowolnie z powodów zdrowotnych, ale nie będziemy udawać, że to nie była presja z góry. Po prostu mnie tam już nie chcieli po tych wszystkich plotkach i skargach. Spakowałam swoje rzeczy i wyjechałam z miasta. Nie powiedziałam nikomu, dokąd jadę, po co miałabym to robić. Teraz jestem w nowym miejscu, bez przyjaciół, bez wsparcia i nadal uwięziona w tej samej spirali myśli. Wszyscy myślą, że skoro mam nowy kod pocztowy, to już wszystko przeszło. Ale w środku nic się nie zmieniło. On wciąż jest wszystkim, o czym myślę. Teraz uczestniczę w obowiązkowej terapii, część porozumienia, które pozwoliło mi uniknąć postawienia zarzutów po tym, jak widziano mnie w pobliżu jego mieszkania ostatnim razem. Powiedzieli, że naruszyłam zakaz sądowy, co nie jest prawdą. Nie zbliżyłam się do niego, nie próbowałam się z nim kontaktować. Byłam tylko w okolicy. Ale według prawa to już wystarczy. Więc teraz muszę uczęszczać na cotygodniowe sesje terapeutyczne i co miesiąc przesyłać raporty do kuratora przydzielonego przez sąd. Taka jest teraz moja rzeczywistość. Jestem monitorowana, jakby groziło z mojej strony realne niebezpieczeństwo. Terapeuta, który został mi przydzielony, mówi, że mam problemy z wyznaczaniem granic i że moje relacje mają wzorce obsesyjne. To chyba jego profesjonalny sposób, by powiedzieć, że jestem zepsuta. Ale ja nie wierzę, że to ja jestem tą szaloną w tej historii. Wiem, że ci, którzy to czytają, powiedzą, że powinnam odpuścić, że nie powinnam była pojawiać się w jego pracy czy pod jego domem. Słyszałam to już setki razy. Ale co ty byś zrobił, gdyby osoba, którą kochasz, zniknęła bez słowa? Gdyby zablokowała cię całkowicie, uniemożliwiając nawet przeprosiny.
Czy ty też nie chciałbyś odpowiedzi? Spotkałam go kilka tygodni temu. Nie specjalnie. Przechadzałam się po centrum handlowym w tym nowym mieście i on tam był, z jakąś dziewczyną, śmiali się, pili kawę, jakby nic się nie stało. On mnie nie zauważył, ale ja jego tak i zabolało to bardziej, niż się spodziewałam. Nie dlatego, że był szczęśliwy, wiedziałam, że w końcu pójdzie dalej, ale dlatego, że wyglądało to tak, jakby nic dla niego nie znaczyło to, co mieliśmy. Wiem, że popełniłam błąd, ale on nawet nie próbował. Po prostu uciekł, a wszyscy mu przyklasnęli, jakby odcięcie się było aktem odwagi, siły i zdrowego rozsądku. Mój terapeuta mówi, że muszę zaakceptować, że nie mogę kontrolować, jak inni się leczą i że idealizuję coś, co dawno się skończyło. Ale oni nie rozumieją. Ja nie próbuję cofnąć czasu. Nie oczekuję bajkowego zakończenia. Chciałam tylko sprawiedliwego finału. Takiego, w którym obie strony mogłyby się wypowiedzieć. Takiego, w którym nie byłabym tą złą, a on nie wyszedłby z tego bez żadnych konsekwencji. Teraz budzę się każdego ranka i próbuję poskładać wersję siebie, która nie kręci się wokół tego, co się wydarzyło. To trudne. Czasem udaję, że wszystko jest dobrze. Uśmiecham się do obcych, idę na spacer, czytam książki, które mnie nie obchodzą, tylko po to, żeby zabić czas. Innego dnia nie mogę nawet wstać z łóżka. Nadal mi się śni. Nie każdej nocy, ale wystarczająco często. Czasem w tych snach mi wybacza, czasem na mnie krzyczy, a czasem tylko milczy. Moi znajomi oddalili się po kolei. Nawet ci, którzy mówili, że mnie rozumieją. Moja rodzina nie porusza już tego tematu. Uważają, że przeprowadzka mnie uzdrowiła. Nie próbowałam się z nim ponownie kontaktować. Nie dlatego, że nie chcę, bo każdego dnia z tym walczę. Ale nie jestem głupia. Wiem, że jeden zły krok i trafię za kratki. Zakaz zbliżania się wciąż obowiązuje. To szaleństwo, gdy się nad tym zastanowić. Dwa lata miłości i teraz prawo traktuje mnie jak niebezpiecznego przestępcę. Powinni się bać prawdziwych przestępców. Aha. Ja wciąż myślę o tym, co razem planowaliśmy, podróże, zwierzęta, może nawet zaręczyny. To już nie ma znaczenia. Ale ja to pamiętam. I zawsze będę pamiętać. I może właśnie to boli najbardziej, że tylko ja muszę to wszystko dźwigać. To jest niesprawiedliwe. Nienawidzę go za to, bo on też powinien czuć ten ciężar, nie tylko ja. Ludzie mogą mówić, co chcą, że posunęłam się za daleko, że przekroczyłam granicę, że potrzebuję pomocy.
Może coś w tym jest. Ale mam czyste sumienie, bo nie poddałam się bez walki. Oddałam wszystko, co miałam. Zakaz zbliżania się nie jest dowodem na to, że jestem szalona. Jest dowodem na to, że walczyłam. Nie widzę w tym nic złego. Dla mnie to coś, co można nosić z dumą, nawet jeśli inni widzą w tym tylko coś haniebnego.